Będzie to naprawdę coś niesamowitego. Możliwe, że będzie delikatna kolizja wycieraczki przy dolnym punkcie z rurką. Roki też się już nie może doczekać. Cześć moi widzowie. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się wykonaniem customowej klapy do Jeepa XJ, wykonaniem zabudowy paki, co będzie bardzo ciekawe. Paka będzie zamykana, będzie szczelna, będzie można tam w końcu mieć jakiś magazyn. A co najważniejsze, w terenie nie będzie tam leciało zbędnie błoto. Kolejną rzeczą, którą się zajmiemy, będzie wykonanie snorkela z nierdzewki. Nie podobały mi się dostępne snorkele do Jeepa XJ na rynku, ponieważ szły z boku błotnika. Ja nie chciałem, aby wystawały dodatkowe elementy poza obrys samochodu. Wiadomo, jak będziemy się przeciskać gdzieś w lesie między drzewami, żeby po prostu tego nie urywać. Kolejna rzecz jest wykonanie drobnej klatki, takiej, która delikatnie chroni cały samochód. Ale to już zobaczycie w dalszej części filmu. Zapraszam Was do oglądania. Lecimy. Prace przy klapie idą dość ciężko. Niestety bez prasy krawędziowej, gdzie trzeba elementy nadpalać i spawać później w całość, wychodzą oto takie fale Dunaju. No niestety jeszcze nie ten etap, kiedy mogę sobie pozwolić na krawędziówkę. Gdyby była, to na pewno by ułatwiła pracę. Spawy ciągną, falują, trzeba będzie to później prostować. No i oczywiście ratować się szpachlą. Klapę mamy już gotową. Nie nagrywałem jakoś szczegółowo procesu jej wykonywania, no bo nie wyszła ona zbyt estetycznie. Niestety, tak jak wspomniałem wcześniej, brak prasy krawędziowej nie pozwala wykonać takich elementów jakoś super estetycznie, no ale myślę, że podratujemy to szpachlą i będzie to i tak wyglądało przyzwoicie. Teraz pracujemy nad wykonaniem pokrywy górnej. Jest ona z aluminium. Będzie usztywniona i polakierowana w kolor czarny. Pakę mamy już z grubsza gotową. Kończymy teraz pokrywę i będziemy się zajmować nadwoziem. Podwozie jest gotowe i czeka teraz na lakierowanie. Zamykania zrobione bardzo prosto, na zwykły rygiel.
Wydaje mi się, że będzie to wystarczające. No nie wygląda to jakoś superancko, tak jak oryginalna fabryczna klapa, ale do takiej jazdy terenowej będzie wystarczająco. Tutaj oczywiście pójdzie jeszcze uszczelka taka rantowa, aby nie ciekła tam woda ze wszystkich stron. Blachę do pokrywy paki mamy przygotowaną. Teraz będę spawał do niej takie blaszki o grubości 5 mm, ponieważ tu będą przykręcane zawiasy i musi to być takie wzmocnienie, bo nie będzie miejsca pod spodem na nakrętkę, więc musi to być nagwintowane i musi być po prostu grubszy materiał w tym miejscu. Pokrywę, którą mamy z blachy aluminium 4 mm, usztywniamy dodatkowo kątownikiem wewnątrz, tak aby można było po prostu wewnątrz nawet stanąć na tej pace i żeby nic się z nią nie działo. Wykonanie tego zamknięcia klapy było finalnie beznadziejne. Mój pomysł został szybko zhejtowany przez znajomych i zmieniliśmy na ukryte zasuwki wewnątrz klapy z takimi drobnymi suwaczkami z zewnątrz i będą na to takie klipsy wydrukowane na drukarce 3D i będą się elegancko odsuwały i będzie to wyglądało po prostu estetycznie. Nie będzie nic u góry widać. Zobaczycie w następnych odcinkach, jak już będziemy składać Jeepa po lakierowaniu. Tył zaczyna wyglądać już bardzo atrakcyjnie. Lampy z Wranglera siedzą niemalże idealnie. Wykonana klapa customowa, zabudowa otwierana, do której właśnie teraz pracuję nad zamkiem. Pokrywa na teleskopach otwierana do góry. Myślę, że będzie to teraz fajna przestrzeń magazynowa. No i ja już widzę w głowie tak naprawdę skończonego Jeepa. Będzie to naprawdę coś niesamowitego. Będzie miodzio. Pierwsze rurki od wewnętrznej klatki zostały wspawane. Zobaczcie, jak to się prezentuje. Na razie mamy tylko jedną poprzeczną i teraz będziemy robili takiego X-a. Pomagamy sobie przy pomocy sznurka i magnesów, aby łatwiej złapać kąty i dociąć rurki. Pokażę Wam za chwilę, w jaki sposób zacinamy rurki. Mam już nowe urządzenie. Niestety przy budowie zmoty, którą widzieliście w moich innych filmach, nie miałem takiego urządzenia i musiałem to wszystko szlifować na szlifierce, przez co nie wychodziło to tak estetycznie jak teraz. Zobaczycie w dalszej części filmu, jak docinamy takie rurki. No i mamy w ten sposób ładnie zaciętą rurę, która będzie pasowała niemal perfekcyjnie. Zamontuję tą rurę i zaraz Wam pokażę. Spójrzcie, jak spasowanie rur wygląda. No jest to perfekcyjnie wykonana praca, bardzo mi się podoba. Jeszcze raz wspomnę, szkoda, że nie miałem tego narzędzia wcześniej. No ale cóż, musiał człowiek trochę porobić na beznadziejnych narzędziach, żeby potem móc docenić te lepsze. Tak to działa.
Dołożyliśmy tutaj kolejną rurkę, która idzie w poziomie i teraz będzie rurka pionowa. Stąd tutaj. Dlatego poszła jeszcze rurka pozioma, ponieważ ta konstrukcja dachu nie należy do najsolidniejszej. Więc żeby trzymało coś te rurki, które idą w X, dołożyliśmy po prostu rurkę taką wzmacniającą. To już będzie siła na pewno. I teraz jedna pionowa, jeśli chodzi o klatkę wewnętrzną, mamy gotową. Będziemy się zabierać teraz za klatkę zewnętrzną. Tutaj właśnie dorabiamy teraz tą rurkę pionową. Tu będzie dół i tu zacinamy właśnie górę. Musimy sobie pomagać szlifierką, ponieważ blokuje się to wewnątrz otwornicy i trzeba delikatnie ucinać rurkę, tak aby przeszła na wylot. No dawaj.
Musiałaby być dłuższa koronka.
No. Wewnętrzną, taką można powiedzieć, ramoklatkę mamy gotową. Teraz do progów przykręcamy taki kątownik, do którego będzie przyspawana rurka i ta rurka będzie szła tutaj po samochodzie, będzie szła nad karoserią i górą. I do tego będą puszczone dwie rurki tutaj z tyłu do paki. No i będzie zrobiony taki mini bagażnik dachowy. To w całości usztywni już mega konstrukcję auta. No i oczywiście będzie chronić przed takimi obcierkami w lesie typu drzewo. Zawsze będzie można najpierw na tych rurkach się oprzeć, bez uszkadzania karoserii pojazdu. Pierwsze gięcie rury będziemy wykonywać na 9 stopni, tak aby dopasować ją idealnie do karoserii. Kolejne gięcie dopiero będziemy mierzyć, jak już rurę dopasujemy. Rurę mamy wrzuconą w matrycę, zaznaczoną. Robimy pierwsze gięcie na 9 stopni. Rurkę mamy wstępnie dogiętą. Sami spójrzcie, jak to będzie wyglądać. Teraz tu będziemy robili kolejne przegięcie. Mamy wrzuconą już rurkę w giętarkę, będziemy wykonywać teraz drugie gięcie, tak aby dopasować się do karoserii. Pierwsze było na 9 stopni, drugie będziemy wykonywać na 14,5 stopnia. Oczywiście nie jest to super precyzyjna skala, więc trochę będziemy się posiłkować mierzeniem na oko. Mamy wykonane już dwa przegięcia. Teraz będziemy robili trzecie, czyli ostatnie. Będziemy zawijać tutaj u góry na dachu i potem będzie szedł pałąk z drugiej strony, będziemy odwzorowywać taką samą rurkę. Bierzemy się za zaznaczenie i u góry gniemy tak samo.
Teraz będziemy wykonywać ostatnie przegięcie na 102 stopnie. Będzie one wykonywane w tym miejscu, tak aby zawinąć rurkę u góry i żeby mogła iść po prostu poziomo po dachu. Przeginam rurkę, będziemy ją punktować do mocowania przy progu i będziemy wykonywać drugą stronę. Gdy wykonam już tą rurkę, to pokażę Wam, jak gdy będą zrobione już dwie strony, żeby nie zamulać Wam filmiku. Powoli kończymy już jedną stronę. Zobaczcie, jak to się prezentuje. Myślę, że wychodzi to bardzo estetycznie. Tu mamy zrobiony już jeden pałąk. Będzie tutaj zrobiony z drugiej strony i będzie u góry rurka. I tu jeszcze będą szły rurki naprzód zawinięte. I będzie zrobiony taki mini bagażnik dachowy, plus taki troszeczkę rozciągnięty do tyłu. Tutaj będzie można oczywiście wrzucić czasami jakąś, nie wiem, skrzynkę z narzędziami, pospinać pasami. Zobaczymy jeszcze, jakie będzie miało zastosowanie ten samochód, ale na pewno doda to uroku i myślę, że też będzie miało jakieś zastosowanie w praktyce. Zostały naspawane blachy 3 mm, oczywiście zabezpieczone wcześniej podkładem. W tych miejscach będzie przykręcany cały pałąk górny od dachu i tutaj będzie dalej zawinięty dach. Zaraz Wam pokażemy, jak będzie wyglądał bagażnik, który robimy. Wstępnie zarys bagażnika dachowego zrobiony. Zobaczcie, jak to wygląda. Plan był taki, żeby właśnie bagażnik szedł jak najbliżej szyby. Teraz w tym miejscu będzie zrobiony panel LED i taki pałąk ochraniający go. Wewnątrz będą zrobione żeberka, tak aby można było tak po prostu tam montować coś na tym bagażniku. I tu będzie puszczona jeszcze jedna rurka, tylko cieńsza, po słupku i do progu. Coś takiego samego jak robiliśmy wcześniej z tyłu, tylko cieńszą rurką. Prace nad klatką postępują. Dorobiliśmy kolejne rurki, tym razem wzmocnienia przednie. Myślę, że wyszły bardzo estetycznie. Z dwóch stron są już zrobione. I teraz wpadliśmy jeszcze w sumie na pomysł, żeby dorobić tutaj rurkę, która będzie szła bardzo blisko szyby. I będzie to po prostu rurka rozpierająca to, żeby po prostu gdyby jakieś drzewo albo coś docisnęło tą rurę, żeby ona się nie oparła bezpośrednio na słupku. To będzie tu jeszcze poprzeczka. Teraz u góry zajmuję się mocowaniem panela LED. Oczywiście Chińczyk. I on będzie jeszcze osłonięty tak samo u góry rurką, która będzie go chroniła.
Została już dorobiona rurka poprzeczna, która będzie rozpierała klatkę i idzie pod szybą, znaczy na podszybiu. Tutaj minimalnie możliwe, że będzie delikatna kolizja wycieraczki przy dolnym punkcie z rurką, ale to myślę, że sobie poradzimy i albo szlifniemy delikatnie ramię, albo po prostu przestawimy je, aby nie opadało do samego dołu i to będzie po problemie. Teraz jest zrobiony ten pałąk górny, który będzie szedł i ochraniał LEDa przed gałęziami w lesie, tak aby go po prostu pierwsze lepsze drzewo nie urwało, bo jest on dość sterczący. Zostanie nam zrobić wtedy jeszcze poprzeczne rurki, które będą służyły za wzmocnienie oraz będą taką konstrukcją bagażnika dachowego. Dodatkowo zrobić tutaj jeszcze mocowania w miejscach wzmocnień, które zrobiłem, które będą również przykręcane do ramoklatki. I będziemy powoli kończyli pracę, jeśli chodzi o właśnie klatkę. Będę właśnie wypalał ostatnie detale do bagażnika dachowego. Będą nim mocowania właśnie rur, tych co idą u góry na dachu, bezpośrednio do dachu auta, tak aby usztywnić konstrukcję, aby nie latała na boki, no i oczywiście poprawić sam dach. Dodatkowo wlecą kilka akcesoryjnych takich detali i dodatków już z moim logiem. Wykonałem sobie swoje logo z napisem MZN, po prostu od nazwy kanału, które zaraz zobaczycie, będą one sygnowane i na moście, i właśnie na bagażniku dachowym. Roki też się już nie może doczekać, kiedy one będą, czeka tu i zaczepiam je łapą. Ustawiam kamerę i biorę się za wypalanie. Kolejną rzeczą, którą będziemy wykonywać, jest to snorkel z nierdzewki. Już wam pokażę, na jaki patent i pomysł wpadliśmy. Wydrukowałem na drukarce 3D taki króciec. Zobaczcie teraz, jak go wykonałem w 3D oraz jak wyglądał sam druk. Gdy mamy już taki element gotowy, będzie on przymocowany w tym miejscu do filtra. Oczywiście przyklejony, przykręcony. Mniej więcej pucha będzie znajdowała się w tym miejscu. Tędy będzie szła rura nierdzewna, tutaj, i nie będziemy dziurawić błotnika, tylko zrobimy otwór w masce, dokładnie w tym miejscu, tak aby wypuścić snorkel i puścić go ładnie, tak aby sobie tutaj szedł i nie wystawał poza obrys samochodu.
Myślę, że nowym zmieścimy się w wadze do 35 kg maksymalnie. Nie warto tego pokazywać. Wielkie dzięki za obejrzenie filmu. Mam nadzieję, że odcinek Ci się spodobał. W następnym odcinku będzie jeszcze ciekawiej. Zajmiemy się w końcu lakierowaniem Jeepa. Obstawiaj w komentarzu pod tym filmem, na jaki kolor go polakierować. Zobaczymy, czy uda Wam się zgadnąć. Sam jestem ciekawy, w jakich barwach widzicie finalizację tego projektu. Ja już nie mogę się doczekać tego etapu i mam nadzieję, że Wy również. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!